Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Komson, a to drugi odcinek Pink Slips na moim kanale. Dzisiaj gramy, dzisiaj gramy o, gramy o...
My sexy papi.
o Ramiresa, tak jest, Ramires. Okej, zobaczmy szybko jeszcze mój skład. Jak widzicie, tutaj, tutaj zaszły duże zmiany, jest Sergio Kun Aguero, jest właśnie Ramires, o którego dzisiaj gramy, jest u mnie Schürrle i ktoś chyba jeszcze jest, z tego co wiem. Albo może już nikogo nie ma, poczekajcie, usunę tego ziomka ze składu. A no, jest Nani, no właśnie, jest jeszcze Nani, którego sobie zakupiłem wczoraj, więc to będzie dobry meczyk, w którym będę mógł go przetestować. E, okej, w razie czego Ben Arfa idzie zamiast Cahilla. No i okej, gramy właśnie dzisiaj o Ramiresa. Ja sobie zaproszę już osobę, która wygrała. O Jezu! Nie, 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 poczekajcie, źle wcisnąłem, zagrać ze znajomym. E, Osoba, która właśnie wygrała Pink Slipsy, e, wygrała losowanie do Pink Slips, jest Jakubson. Więc okej, poszło zaproszenie. Czekamy, czekamy. Wow, atak już osiemdziesiąt dwa, pomoc osiemdziesiąt jeden. E, Ja to wiecie, wszystko mam nagrane w FIFA czternaście e, Ultimate Team, ale jeszcze po prostu tego nie zmontowałem. No i po prostu trzeba teraz czekać. To znaczy wy musicie czekać, bo ja już wiecie, ja już wiem, jaki mam skład. Ale no myślę, że w tym tygodniu powinienem wrzucić dwa odcinki z futa. No i właśnie tam wszystkiego, co jak się dowiecie. Dobra. Okej, witam was po małym cięciu. Jak widzicie, już nas połączyło, więc po prostu czekamy. Team K K, okej, dobra. Wszystko tutaj jak na razie działa. Ej, no zmieniaj stroje, nie, ja, ja gram, ja gram tymi. Ja gram, no dobra, niech ci już będzie. Kurde. Moje ulubione stroje, to znaczy nie ulubione, nie wiem, nie lub-, ogólnie lubię tak troszeczkę Bayern. O kurde, groźnie będzie, groźnie będzie, ale no po prostu czerwone jakoś mi przypadły do gustu. Hmm, Inform Pepe, więc może być naprawdę groźnie. Benteke na ataku Jeto. No nie, już czuję te lagi, już czuję te lagi, gościu, dlaczego masz lagi? No nic, zobaczymy. Ja ci oczywiście życzę powodzenia. No i zaczynamy. Walker do Naniego. Nani tutaj, Nani, Nani! Niestety nic z tego nie wyszło. E, dawaj, dawaj Benteke, dawaj, oj, dawaj, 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 dobrze, dobrze. I Benteke, a jeszcze dobitka Kun Aguero. I nie wiem, jakim cudem to nie weszło. Się tak mówi czasem, co zrobią, gimby nie znają i w ogóle. O, poczekajcie, Benteke, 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 dawaj, dawaj. Dawaj Benteke, walcz o to, brawo, brawo, brawo. I Benteke i gol. Tak jest, dziewiętnasta minuta. Oh yeah, oh yeah, to jest to.
To jest Christian Benteke. Patrzcie, tu przeszedł Pepe i pyk na drugi słupek. To jest naprawdę ciężko, ale tutaj ruszają z kontrą Benteke. Tutaj szło już podanie do... Co ty zrobiłeś, Kabul? Co ty zrobiłeś? O nie, o nie, o nie, De Bruyne, De Bruyne! O fuck. Dobrze, nie traf... Aj, trafił, no kurde, to czterdziesta piąta minuta, wynik jeden do jednego, bramka do szatni. Boże, dlaczego to weszło? Dobrze, koniec pierwszej połowy. Wynik jeden do jednego. Benteke i Eto. Nie, no moim zdaniem to nie powinno być wejść to Eto. Ale zobaczcie jeszcze bramka Benteke. Pyk, na drugi słupek. I tak samo walnął Eto. Tutaj no, fatalny błąd naszych obrońców. Bramkarz tutaj, no przecież nie miał szans. Ale zobaczcie, ja oddałem osiem strzałów, ten gościu jeden strzał. Śmiesznie trochę. Ale dobra, nie jedziemy z drugą połową. Benteke i Benteke do Eto, no właśnie. Jezu, Eto, co? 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 No nie, no nie. Jak się zachował tam Kabul albo Vertonghen? No, spieprzył totalnie. Nani, Nani, Schürrle, przejmij to. No nie, i wrzutka, wrzutka, no oczywiście, no, oczywiście. Co to? Karny? Jezu, już myślałem, że powie karny. Ja pitole. No oczywiście, bramka z główki, pięćdziesiąta pierwsza minuta, trzy do jednego. Co, jeszcze mi to zabrał? No co jest, kurde. Ja pierdzie... no... Ach. Jakie wrzutki zajebiste, no. No, Eto, dobra, Eto. Eto, uwaga, Eto, no i do Benteke i to już jest gol. A, mówiłem, ładna brameczka, brawo, gratuluję. pięć do jednego, ale zostałem zeszmacony. <laughs> Jeszcze wrzuci, no jasno, no nie, no jakby na pusto nie trafi, to już naprawdę. Jak ja nie lubię takich akcji, jak ktoś na pusto strzela, to jest po prostu, no, masakra. Ale no nic, dobra, to jest przecież FIFA i tutaj wszystkie chwyty są dozwolone. Pff, tak, De Bruyne przepycha Benteke, no jasne, no już, chyba Jola. Groźnie, groźnie, znowu groźnie. O, ale ładna bramka. Nani, kurde, to było, nie, to było znowu dobre. Raz się zdarzają dobre bramki, raz się zdarzają słabe. sześć do jednego, no ale jestem ciśnięty, ale jestem ciśnięty. siedem, co, siedem? Jezu, o Jezu, o Boże. No to zostałem dojechany. No i jeszcze wrzuci, patrzcie, mówiłem. No i jeszcze na główki gra, no co za gościu, to jest, to jest ośmieszenie moim zdaniem. Dobra, koniec meczu, <laughs> Przegrywa, przegrałem osiem do jednego. Wow, brawo Compson, chyba pobiłem rekord świata. Pierwszy raz tyle przegrałem. No nic. E, tutaj pyk. Więc widzę, że będziemy mieli dobrego zawodnika. Mm, oferta wymiany.
Dobra, jest Ramires. Yy, złóż ofertę. Tak. E, dobra, okej. Dobra, okej, w tym odcinku to by było na, na tyle. Ja was oczywiście zachęcam do brania udziału w Pink Slipsach. Wszystko macie na moim fanpage'u, do którego macie link w opisie. Wszystko zostało zasponsorowa-, zasponsorowane dla, e, od footc kropka p l, na które serdecznie was zapraszam. Macie też również link w opisie. No i co, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.